Dobry wieczór. Dzisiaj będzie o pestycydach. Wybuchła wielka afera, ponieważ Fundacja Protest, to jest taka fundacja konsumencka, wzięła się za batony Ewy Chodakowskiej i Anny Lewandowskiej. Obie te trenerki, wszystkim Państwu bardzo dobrze znane zapewne, mają swoje linie właśnie takich zdrowych słodyczy. W większości są to po prostu oparte na suszonych owocach, orzechach, pestkach słonecznika, pestkach dyni. Kombinacje różnych batonów o różnych smakach z dodatkiem kakao, z dodatkiem moreli, z dodatkiem żurawiny. No więc Fundacja Protest kupiła te batony i oddała do laboratorium w Skierniewicach, to jest takie państwowe laboratorium, które zbadało te batony na zawartość pestycydów. No i po prostu obiegło prasę internetową i na pewno w prasie też kolorowej były publikacje, że Chodakowska i Lewandowska sprzedają batony z pestycydami. I teraz to może najpierw ustalmy, co to są te pestycydy. To jest cała masa związków, które używane są, są to tak zwane, ładnie można to powiedzieć, to się tak na to mówi, środki ochrony roślin. I teraz to mogą być fungicydy, czyli te, które chronią owoce, rośliny przed pleśnią i przed różnego rodzaju grzybami, chorobami właśnie grzybowymi. To mogą być pestycydy takie, które chronią przed owadami najróżniejszymi, które zżerają liście, żywią się po prostu tymi roślinami. I oczywiście wiadomo, że pestycydy przenikają do owoców czy do warzyw i my te pestycydy zjadamy. Jest to prawda.
Ilość tych pestycydów, tych środków ochrony roślin, czyli tych środków owadobójczych, chwastobójczych, grzybobójczych, określa Unia Europejska. Są odpowiednie rozporządzenia, ile danego środka można użyć, który z nich jest zakazany, wycofany na przykład, który z nich jest już po prostu środkiem starej generacji albo ma udowodnione działanie czy rakotwórcze, czy niekorzystne dla naszego zdrowia. I teraz, jeśli mamy te pestycydy najróżniejsze, to na straży ich używania stoi rzeczywiście prawo unijne. Nie może być przekroczeń, czyli jeśli na przykład badamy, czy w jabłkach jest dany pestycyd, to nie może go być więcej niż. Podobnie jest z morelami, z burakami, z ziemniakami, właściwie ze wszystkim. I teraz Fundacja Protest po zbadaniu tych batonów Chodakowskiej i Lewandowskiej doszła do wniosku, że na opakowaniu powinno być napisane, że na przykład zawiera 4 składniki i 7 pestycydów, wtedy nikt by tych batonów nie kupił. No ale prawda też jest taka, że to nie tylko batony Chodakowskiej czy Lewandowskiej zawierają te pestycydy, ale tak naprawdę wszystkie niemalże owoce, wszystkie niemalże warzywa te pestycydy mają w sobie. Dlatego od wielu, wielu lat zachęcam bardzo, jeśli tylko mamy taką możliwość, to tak po pierwsze hodujmy i uprawiajmy te owoce i warzywa sami, bo wtedy wiemy dokładnie, czy są pryskane, co pryskamy, kiedy pryskamy, jeśli jest taka potrzeba. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że wybierajmy warzywa czy owoce z upraw ekologicznych. Dlaczego? Dlatego, że w uprawach ekologicznych ten symbol zielonego listka i pod spodem numer certyfikatu gwarantuje nam, konsumentom, że te właśnie warzywa, czy te właśnie owoce są od tych pestycydów, środków owadobójczych, chwastobójczych, grzybobójczych po prostu wolne. I bardzo często dziennikarze, na przykład Wirtualnej Polski, robią takie wyrywkowe badania. Pamiętam takie badanie truskawek. Zbadano właśnie truskawki ekologiczne i truskawki z upraw konwencjonalnych. I te truskawki z upraw konwencjonalnych te pestycydy w sobie miały. Nie było przekroczeń, ale miały w sobie te środki ochrony roślin. Natomiast truskawki ekologiczne miały tych pestycydów w sobie równe 0, czyli nie miały ani nawet żadnego śladu pozostałości pestycydów. I dlatego warto w to rolnictwo ekologiczne zainwestować, jeśli tylko możemy właśnie kupować produkty ekologiczne, które też producent jest pod stałą kontrolą właśnie takiego urzędu, który przychodzi po prostu pan z walizeczką raz na jakiś czas i prosi o próbkę ziemi, próbkę też oprysków, bo warzywa, czy rośliny, czy owoce ekologiczne również są pryskane, ale są to tylko i wyłącznie środki dopuszczone dla rolnictwa ekologicznego i najczęściej one są po prostu pochodzenia absolutnie naturalnego, na przykład na bazie olejku herbacianego, czy na bazie jakichś innych naturalnych środków. I rolnik ekologiczny, jego produkty są po prostu pod stałą kontrolą. Jeśli są przekroczenia, jeśli pojawiają się jakieś opryski czy ślady właśnie pestycydów, to taki rolnik ma cofnięty certyfikat. A bardzo często ci rolnicy ekologiczni, wiem, bo jeździłam z niejednym programem do różnych właśnie ekorolników, to jest sprawa dla nich życia i śmierci, bo bardzo często są to małe biznesy rodzinne, które specjalizują się powiedzmy tylko w warzywach albo tylko w owocach ekologicznych i dla nich cofnięcie takiego certyfikatu to jest naprawdę ogromny problem. Jeszcze raz wracając do całej sytuacji z Anną Lewandowską i jej batonami i Ewą Chodakowską i jej batonami, to tak naprawdę jest wiele hałasu o nic, dlatego że gdybyśmy zbadali jakiekolwiek inne batony dostępne na naszym rynku, to również te pestycydy, te ślady środków ochrony roślin byśmy tam w środku znaleźli. Trzeba powiedzieć jasno, zarówno w batonach Chodakowskiej, jak i w batonach Lewandowskiej nie było przekroczeń, czyli wszystko było zgodne z prawem. W jednym batonie, co prawda, znaleziono aż 11 różnych śladów pestycydów i stąd to takie duże oburzenie. Fama poszła, niewiele osób rozumie, o co w tym wszystkim chodzi, a tak naprawdę gdyby zbadać jakiekolwiek inne batony, które występują na rynku, to okazałoby się, że również mamy tam te śladowe ilości pestycydów. Czy pestycydów należy się bać? No tak, oczywiście są to środki bardzo inwazyjne. Jeśli wyobrazimy sobie, że taki środek owadobójczy zabija owady, no to jeśli my byśmy zostali potraktowani, też jesteśmy przecież istotami żywymi, taką dużą ilością takiego środku, pewnie to by się odbiło bardzo mocno na naszym zdrowiu, gdyby był w wysokim stężeniu, mógłby nas nawet zabić, prawda? Ale też niezwykle ważne jest to, żeby po pierwsze właśnie kupować tę żywność ekologiczną, po drugie, jeśli tylko mamy taką możliwość, mieć swoją chociażby pietruszkę, natkę pietruszki na balkonie, czy jakieś pomidorki koktajlowe, bo wtedy wiemy dokładnie, co jemy i skąd to jedzenie pochodzi. Bardzo ważne jest też mycie tych wszystkich owoców i warzyw przed spożyciem. Bardzo intensywne. Jak byłam kiedyś w okolicach Grójca, kręciłam program o jabłkach, to właśnie sadownicy mi mówili, że najwięcej pestycydów gromadzi się, jak jest jabłko i mamy ten ogonek, to właśnie w środku, tam przy tym ogonku, dlatego że one są wymywane ze skórki, kiedy pada deszcz. Z dołu jabłk naturalnie spadają, natomiast w środku, tam właśnie przy tym ogonku zostaje ich najwięcej, więc tej części najlepiej w ogóle nie jeść. Ja mam z tym problem, bo kocham rozgryzać ogryzki, ale bardzo te jabłka rzeczywiście dobrze myję. No i cóż, no i troszkę dla mnie cała ta sytuacja to jest takie robienie z igły widły, bo nikt nie powiedział, że żywność zdrowa czy zdrowsza, prawda, która ma mniejszą zawartość cukru, większą zawartość błonnika, były to zdrowe batony, one mają bardzo dobre składy. Ja zarówno jedne, jak i drugie znam i to są rzeczywiście produkty wartościowo odżywczo. No a to, że mają pestycydy, powtarzam, rzeczywiście tak jest, że właściwie dzisiaj, no nie będę mówić, że prawie wszystko, ale gdybyśmy zbadali inne produkty, myślę, że byłoby podobnie. Prawo unijne, co jest też ciekawe, nie definiuje tego, co się dzieje w sytuacji, kiedy mamy na przykład baton złożony z 6 składników i czy jakby nie ma norm na sumę tych wszystkich pestycydów, które znajdują się w poszczególnych składnikach. Właściwie producent ma obowiązek tylko badać poszczególne składniki właśnie na zawartość pestycydów i wiedzieć dokładnie, czy te normy nie są przekroczone. Natomiast jakby w sumie nie musi, Unia nie określa w sumie norm dla tych wszystkich pestycydów, które znajdują się w danym produkcie i występują razem. Oczywiście możemy też przypuszczać, że tam, gdzie jest wykorzystany składnik, który nie został wyprodukowany w Unii Europejskiej, tych pestycydów może być więcej, ponieważ Unia określa bardzo dokładnie normy. Albo też no, w państwach spoza Unii Europejskiej są po prostu inne, obowiązują inne normy, a może i w ogóle tych norm w niektórych przypadkach po prostu nie ma. Także kupujmy eko, hodujmy swoje i nie bójmy się takiej właśnie takiej wrzawy, nie wpadajmy w panikę z powodu wrzawy medialnej, bo rzeczywiście niektórzy mówią, wszystko dzisiaj jest skażone, wszędzie są pestycydy. Trochę jest w tym racji. Rzeczywiście te środki ochrony roślin zostają w środku w roślinie, ale z drugiej strony lepiej rzeczywiście nawet te rośliny z pestycydami jeść, oczywiście bez przekroczeń normy, prawda, żeby dostarczać odpowiednią ilość i błonnika, i witamin, i składników mineralnych, które nam codziennie, każdego dnia są potrzebne. Także jeśli chodzi o batony Chodakowskiej i Lewandowskiej, tak, znaleziono tam środki ochrony roślin. Nie, nie było żadnych przekroczeń, więc wszystko było zgodnie z obowiązującym prawem. Rzeczywiście jest luka w prawie, która na przykład nie mówi dokładnie, jaka jest norma dla różnych pestycydów znajdujących się w danym produkcie, kiedy wszystkie składniki połączymy i kiedy mamy określić tę normę dla ich wszystkich razem. Rzeczywiście takiego prawodawstwa nie ma, ale też byłoby to trudne chyba do wykonania. Nie wiem, nie jestem specjalistką, może Państwo macie jakieś pomysły, jak to zrobić. Pozdrawiam serdecznie.